Okej. Żyję.
Ja też, ale ja mam... Y...
Ej, tu jest jakiś koleś i mnie zabił!
Oni też! Kurde! Siemanko, z tej strony battruss. Gdzie jesteśmy na serwerze? Razem z...
Wiktorzem. Cześć.
Tak, spoko. Cześć, no. Jesteśmy dzisiaj w netherze, bo znudził nam się już kopalnię. Slender, miło. Y, chodź, chodź. Nie kop stąd, nie kop tego, potem pokopiemy po nagraniu. Chodź. Chodź, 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 chodź.
Cześć.
Sorki, moja mama wkracza do gry. Dobra, już jesteśmy. Już nagrywam jakby co. Chodź, chodź na Soul Sanda.
O, chyba tutaj...
No, tam gdzieś jest twierdza chyba. Trollololo.
No.
Tak, na, naparzamy na nether tym.
Ale to w się szybciej chodzi niż na shifcie po normalnym dyrcie, no nie?
No, chyba tak, no. Ale po Soul Sandzie jak się biega, no to jest dobrze. Pa popatrzcie. No, tak jakbyś normalnie biegał, jedynie przy zderzeniu z ziemią, z ziemią jest tak trochę wolniej. Chodź, poszukamy spawnera blazów. Chodź już.
No już idę, tylko...
Mam zbrojkę i nowego skina, fajnie, co nie? O kurde! Ja pierniczę. Dobra, chodź może do tej twierdzy. Tam już byliśmy. To chodź tu. Tak, to nie jest nasz pierwszy wyjazd, na, najazd na twierdzę. Ale się wolno kopie.
Tak, razem jej w ogóle nie zwiedziliśmy praktycznie.
No i tam popatrzyliśmy trochę po netherrackach i tyle. O kurde, dobra, już, już git. Tak, battruss ma problem z mikrofonem. I ze zatkanym nosem, ale co z tego? Jest, jest good, good.
Bartosz jest chory, więcej filmów.
Tak, battruss, battruss jest chory, więc ma czas na filmy. Tak to nie działa. Ja pipole, ile tam jeszcze? O, dużo. W ogóle dzisiaj to jest... Który to jest dzisiaj? Który jest dzisiaj? Czwarty?
Nie mam pojęcia, ale wiem, że jest piątek i się cieszę.
No, więc jest piątek. Ej, Wiktor! Wiktor! Skacz.
Jestem.
Skacz tam.
Chodź.
<laughs> Co za człowiek. Dobra, szukamy tego spawnera. Ty biegnij gdzie indziej, ja gdzie indziej i się zobaczymy już, jak, wiesz, znajdziemy i się tam tepniemy do siebie. Więc nie wiem, czy robić cięcia. Nie wiem. Nie, kompletnie. O, miejsce na brodawki. Opróżnione.
Możesz zrobić, bo to takie chyba trochę nudne będzie.
No, no to jak znajdziemy coś ciekawego, no to albo będziemy się fajtować z gastami, no to wznowię nagranie. A tak to pożegnamy się póki co.
Mhm.
Cześć. No. F dziewięć. Siemanko, już jesteśmy. Tak, znalazłem spawner. Chodź tu szybko do mnie.
No już się tepam, bo nie wiem, gdzie jesteś.
Y, typy A, C, C, E, P, T. Kurde, help, walnął mnie! Walnął mnie!
Chodź, chodź na nie. Ty masz diaksowy miecz, to...
Obity.
Au!
O, trafił, nie trafił, nie trafił, trafił.
One są na nie zastan... O kurde, zaraz mnie dednie! Papa.
Tak na zmianę będziemy bić, no nie?
No, cześć, ja się do ciebie tepam.
Ale na nich levele lecą. O, zabiło cię?
No. <laughs> Szybko poszło. Szczególnie jak się nie ma diaksowego miecza.
O, cztery!
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Mój dwudziesty dziewiąty level poszedł. Się podnieść. No czemu we mnie? Daj mi moje itemy.
Idziemy, nie?
Daj mi, daj mi moje itemy.
Masz. Ale ty masz stonowe itemy, to jak ty możesz przeżyć? Masz trochę tego, tego.
Dobra, już uciekam.
Ej, tutaj ci rzucam itemy, a ty tam gdzieś biegniesz, okej.
Bo się fajtuję. Ała. O, dobra, Wiktorz, yy, zbieraj moje itemy. <laughs> Dobra, ja się, ja sobie muszę zrobić żelazne. Dobra, to ja zrobię cięcie. W dziewięć już, już, już jesteśmy. Dobra, gdzie jest ten spawner?
Tam, chodź tutaj.
Dobra, już jak widzicie, mamy zbrojkę całą, y, diaksowy miecz, łuk, sześć strzał.
To strzelaj!
Walnąłem.
A Wiktor idzie na hardcora.
Battruss też. Nie bij, nie bij, nie bij, nie, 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 nie bij. Zabiję jednego, jest, Blaze Rods. A ja może ucieknę, wiesz?
Dobra, ja ich ubiłem.
Ała, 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 ała. Trzy serduszka. Dwa, dwa i pół serduszka. Chcesz jakiś golden apple?
Żeby te zombie pigmeny cię nie zaczęły bić.
Chcesz, go, chcesz golden apple?
Serduszko! O, okej.
Masz golden apple dwa. Jest gast.
Jedno sobie zjem.
Nie ma ich tam. Ej, jest czysto.
A bo ja wszystkie zabiłem ja.
Dobra, chodź, chodź. Gdzieś na nie trzeba i tak trochę z dalej, wiesz? Ja sobie już łuk naciągnę. Ej, nie idź, bo w ciebie strzelę jeszcze. Wiktor.
Dobra, ja tutaj będę. O, są, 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 dajesz, dajesz, warto, dajesz, dajesz, dajesz.
Daję, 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 daję.
Ubity jeden, jeden, okej, wszystkie. To ja uciekam.
Mam.
Okej, już się przestałem.
Ja mam... Co ty, dwa... Ja mam już... O, za...
Ale akcja.
Łopie.
Ale się na nich łatwo expi.
No ja mam już pierwszy, ponad jeden i pół lewa.
Ja mam dwudziesty piąty.
Je, dopiero.
Nie bij, że mnie, bo musi mi się życie zregenerować.
Dobra, spoko.
O kurczę.
Dawaj, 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 na hama trzeba je. Trzeba pojedynczo wybijać. Bo jak naraz się... Kurde, walnąłem cię chyba.
No i zaraz się zabiję, ale co z tym?
Jeszcze jeden.
Okej. Żyję.
Ja też, ale ja mam... Y...
Ej, tu jest jakiś koleś i mnie zabił!
O nie też!
Kurde!
Dziękuję, mamy tu na nagranie, pójdzie do sądu.
Nie pójdzie.
Nie ma za co.
Pójdziemy do jego teleportu. Czefle!
Cały żelazny
Zabierz se, zabierz se tego, zabierz se yy, diaksowy miecz.
Ubijam.
On tam jest ciągle i się pali. Ja go widzę, dawaj szybko.
Co, poczekaj, ja sobie tylko wezmę miecz.
Szybko, ja tu go widzę, ja tu go widzę, szybko. On się nigdzie nie tepa, jakby co. Póki co.
Miecz, jakikolwiek.
Diaksowy zabierz! Potem ci oddam!
Ja miał.
Nie masz diaksów? Skraftuj se!
A co robię? Patyki. Ła, ła, ła. Szybko, go, go, Power Rangers.
Na homa idź! Jesteś już tam?
Nie. Gdzie jestem? Jest tam?
Zabij go, bo on tam się palił.
Gdzie on jest?
Nie ma go tam? Ale kurde, ale fail. Dobra, to ja zrobię cięcie się.
Dobra, moje diak z rzeczy.
Są... Jest u mnie. Ej, gościu! Oddawaj, proszę cię. Dobra, ja, ja zrobię cięcie, jeśli zobaczymy znowu w netherze. Nagrywać. Siemanko, że jestem w netherze, jestem w tym samym miejscu zresztą, ale jest. Tak, ale znaleźliśmy gasta. Kurde, dwa nawet. Za tobą, Wiktor! Trzy! Kurde! Au.
A, trafi mnie.
Mnie też przed chwilą. What the... Chłopie! Jeden gaz strzelił we mnie! Jeden gaz strzelił w ciebie i poszedł we mnie.
On chyba w ciebie strzela.
Kurde. To mi pomagaj może. Au! Zaraz dednę!
To uciekaj.
A co robię? Wiktorz, help me! Co? Dobra. A! Kurde, Wiktorz.
On w ciebie strzela.
Wiem.
A z łuku one mają obrażenia?
Z łuku idą na trzy hity. Jest, zabiję go!
Z ja go zabiłem z łuku.
Ale ja, a ja wpadłem do lawy. O yeah.
Zabijecie?
Au. O, nie wiem, nie, nie, raczej nie, co ty. Jeszcze mam trzy i pół serduszka. Idziemy na te gasty, czy nie?
Pewnie.
Chodź, chodź.
Masz łzę?
No mam. Dobra, na, naparzamy na gasty.
Chodź, idziemy.
Tak.
Jest tam, jest tam, jest tam.
Dawaj, dawaj, dawaj! Au. To we mnie idzie. Ale dostał.
Okej, na dwa hity poszedł.
Pięknie.
O, mi łza nie dropła.
No, tak idą na dwa, trzy hity. Ja dostałem za jednego gasta trzy expa. Znaczy nie, nie za gasta. No. To był jeszcze jeden, chodź. Wiktorz.
Tak?
Chodź, bo tutaj był jeszcze jeden gdzieś.
Nie ma?
Nie, są dalej, są dalej. Chyba.
To wyznacz sobie kierunek, w którym idziemy i pójdziemy po prostu dalej szukać drugiej twierdzy, bo ta już jest zwiedzona.
No to chodź, no to chodź, chodź w moją stronę.
My chcemy brodawki.
Widzisz? A ci teraz przerwało tak dziwnie. Chodź, idziesz?
Idę, idę, zaczynam. O, jest, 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 jest.
Naparzaj z łuku. Jak będę odga...
Nie, to nie widzę, bo na jest taka widoczność.
Ja, ja biorę go na, ja biorę go na jego, na jego uderzenie, a i ty go bierzesz z łuku. Kurde.
Zabity.
No, a tam było jezioro lawy, nie. No chodź tam idziemy, przejdziemy się.
No, żadnego jeziora lawy.
Ogólnie chcesz, chcesz jedzonko?
O, tam jest jak.
Wiktor, chcesz jedzonko?
Nie mam, mam.
Ogólnie dla widzów, tutaj będą dwa odcinki z Netheru, bo tak pomyśleliśmy. No ogólnie ja pomyślałem, ale Wiktor też. To potwierdził, że no z Netheru tak mało to jest jeden odcinek. Zrobimy sobie dwa od razu, że część pierwsza i część druga. Mm.
Szkoda, że to...
A...
Ała, palę się, palę się, palę się, palę się. Gdzie ty zaszłeś?
Ja tutaj schodzę, chodź na dół tam. Zanim, kurde!
Okej.
Yep.
Okay.
Kurde, i znowu ci tak przerywa. Jesteś?
Jestem, jestem.
Nie wiem, czy jak dziwnie przerywa, nie wiem, czy to będzie słychać. O! Glowstone! Chodź, idziemy na glowstone'a. Au. Ogólnie myślę, że Nether będzie dobry, taki...
A pobijemy się z zombiami?
Z pigmenami.
Tak?
Ogarnij się, że tego nikt nie zrobi na tym serwie. Bo są jeszcze neutralne.
To my będziemy pierwsi.
Co?
To my będziemy pierwsi.
A, dobra, to może w drugim odcinku. Znaczy w drugiej części. Zaczniemy tak na koniec.
Wiesz, że rączką się kopie tak samo jak kilofem?
Eee, no wiem, dlaczego kupiłem od początku porkciopem. Dobra, tyle nam wystarczy. Ja mam w domu przecież pierniki. W ogóle eventy na tym serwie
Ale jeziorko lawy.
nie zrobili nic, nie zrobili żadnych nowych eventów, to eventy są takie, że rzucają e, różne rzeczy, diakse, enderchesty, enchantingi, książki zenchantowane i po prostu...
To tylko tak raz było na Nowy Rok. Ej, zombie nas gonią.
Co? Nie. Tak to miał taką furię, żeby biegły z prędkością światła.
Wiem, ale tak szły za nami.
No szły, no bo e, tak, goście mają tu i bardzo często. Szczególnie, że dwie osoby mają portal. A my się włamaliśmy do jednej, która nas przed chwilą właśnie zabiła. Dziękuję, Bradox.
Tak. Bardzo dziękujemy.
Ten pigment się na mnie gapił przez chwilę. Nadal się gapi. Cześć, Piguś.
I cię tak bije i cię da.
<laughs> Na pewno. Kurde, znowu mi... A.
Denerwuje mnie moja lewa słuchawka, bo mi się kabel w mikrofonie rozłączył, a mikrofon jest na kablu do słuchawek, więc przestaje, przestała mi coś działać. Hopie gast! Hopie gast! Nad lawą, centralnie on pływa w lawie.
Gdzie?
Gast, gast, gast pływa w lawie. He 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 he, trololo, he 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 he, trololo.
Strzelał nie będę. Szkoda mi strzał.
To dawaj je z miecza. Bo i nie, nie chce mi się, chodź, uciekamy. Uciekamy dalej. Wiktorze, uciekamy dalej, chodź.
Tu się tereny dopiero generują. Patrz na lewe. Ej, nie w tą stronę, Bartosz.
Yy, ups. <laughs> No, lawa dopiero teraz pływa, więc jesteśmy na nowym terenie. Się boję, że nas... Ej, Wiktor, patrz! Patrz, co by się tutaj stało. Patrz na, patrz na, patrz na mnie.
Widzę, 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 widzę.
Patrz nade mnie.
Odsuń się, bo zaraz cię zaleję.
Wiem, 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 spoczko. W ogóle trzynasta minuta, to może się...
Chodź za mną.
Yy, na, teraz się pożegnamy z pierwszą częścią, bo jeszcze intro trzeba. What? Ja! Foch! A ta kula ładnie lata. Dobra, chodź, Wiktor. To my się żegnamy, chodź obok mnie.
Chodź, idziemy. O, jaki lak.
Chodź obok mnie. Stani tu obok mnie. Wiktorz!
Idę.
To idź szybciej. Dobra. To my się z wami żegnamy. Trzymajcie się i na razie. No Wiktor, pożegnaj się. No powiedz na razie.
No na razie, powiedziałem cześć.
No a dobra.
To się.